Wolność opromieniająca świat, bo taka w zasadzie jest oficjalna nazwa tej ikonicznej rzeźby, którą zna każdy i stała się ona wręcz symbolem całych Stanów Zjednoczonych. Była ona darem narodu francuskiego dla Amerykanów w stulecie uzyskania niepodległości. I kiedy autor rzeźby Frederick August Bartholdi szukał takiej inspiracji do powstania, to zainspirował się dwiema najważniejszymi kobietami dla siebie, czyli matką. Statua Wolności ma twarz jego matki, ale ciało jego kochanki. Można w zasadzie powiedzieć, że Amerykanie dostali od Francuzów takie klocki Lego, dlatego bo rzeźba przypłynęła tutaj do brzegów Stanów Zjednoczonych w 300 elementach. Same śrubki i nakrętki zajmowały na statkach 26 skrzyń. Notabene o mało co statek nie zatonął, kiedy na Atlantyku rozpętała się burza. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło i Statua Wolności dopłynęła do Stanów. Można ją oczywiście zwiedzać też w środku. W koronie Statuy Wolności jest taras widokowy. Kiedyś też drugi taras widokowy, tam gdzie jest pochodnia, był dostępny dla zwiedzających, na ten moment już nie. I żeby ona była stabilna, no to wiadomo, że trzeba ją było wzmocnić od środka i za to odpowiadał już pan Eiffel, dokładnie ten sam, który był projektantem wieży Eiffla w Paryżu.